Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest niedziela Zesłania Ducha Świętego, Dzień Pięćdziesiątnicy i czytamy Ewangelię ze świętego Jana z czternastego rozdziału, wiersze od piętnastego do szesnastego i dwadzieścia trzy b do dwudziestu sześciu. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Tak, to jest dzisiejsza Ewangelia. I wiecie, w tej dzisiejszej Ewangelii to mnie jakoś dzisiaj bardzo rusza słowo paraklet. Parakletos po grecku. Tak, w pierwszych wydaniach Biblii Tysiąclecia było ono tłumaczone jako pocieszyciel, później jednak tłumacze zrezygnowali z tłumaczenia tego słowa i zostawili właśnie jako paraklet, duch paraklet. Bo parakletos, pocieszyciel, to nie jest ani jedyne, ani najszczęśliwsze tłumaczenie tego słowa. Ja myślę, że jak się dobrze to słowo zrozumie, to się zrozumie, co Jezus próbuje powiedzieć właśnie. Że ten parakletos to często na przykład tak nazywano w starożytności adwokata, który stał obok oskarżonego i, i mu pomagał w czasie rozprawy, starał się go bronić. Też tak no, kogoś, kto umacnia, wzmacnia, który dodaje otuchy, no, czasami też i pociesza, pokazuje drogę. Jezus mówi, przypomina wszystko, doprowadza do całej prawdy. Właśnie tu jest pocieszenie, tu jest wyzwolenie w dojściu do całej prawdy. I teraz okazuje się, że niestety nam ludziom to bez przerwy ta prawda gdzieś umyka. Dajemy sobie bez przerwy prawdę wyrwać i bez przerwy właśnie wsłuchujemy się w głos kłamcy, w głos ciemności. Bez przerwy właśnie w naszych wnętrzach dopuszczamy do siebie myśli płynące ze z ciemności. Bardzo łatwo wpadamy w te myśli. Dajemy się okłamywać, dajemy się wciągać w nieprawdę, w fałsz, właśnie w kłamstwo.
No i kłamstwo odbiera nam, odbiera nam wszystko, odbiera nam radość, odbiera nam wolność. Zresztą kłamstwo nas prowokuje zawsze do tego, żebyśmy coś zniszczyli, coś ucięli, coś skasowali własnymi rękami, ponieważ kłamstwo takiej władzy nie ma, no to zawsze próbuje nas sprowokować. No, kłamstwo to jest jeden wielki dramat. I, i co ciekawe, że kłamca, właśnie ten duch, który jest przeciwnikiem, który jest nazwany satana, czyli przeciwnik, diabolos, czyli ten, który dzieli, to właśnie w szczególności będzie nas nastawiał przeciwko miłości, przeciwko Bogu, który jest miłością, przeciwko tym, w których ta prawdziwa miłość Boża przychodzi, bo doskonale zły duch wie, że to, co może nam pomóc, to, co może nas wyzwolić, to, co może nas nasycić i tak dalej, i tak dalej, to jest właśnie prawdziwa miłość. I szczerze powiem, moje doświadczenie jako księdza i jako egzorcysty to mnie uczy, że warto się przyglądać, przeciwko komu próbuje mnie ciemność zwykle nastawiać. To wtedy dużo się dowiem, kto jest dla mnie naj, najważniejszą osobą, przez kogo Bóg do mnie przychodzi, przez kogo przychodzi do mnie prawdziwa miłość, bo tam, gdzie złemu duchowi najbardziej będzie zależało na tym, żeby mnie zniechęcić, to tam zapewne jest dla mnie coś najbardziej dobrego. Właśnie to taka uwaga, ale to właśnie warto się przyglądać, przeciwko komu ciemność mnie zazwyczaj nastawia, gdzie mnie próbuje, prawda, zniechęcić. Czy w każdym razie, wiecie, no właśnie o tym myślę, nie, że wszystkie nasze problemy, to, że straciliśmy Ducha Bożego, to, że pobrnęliśmy w grzech, że straciliśmy wszystko, to właśnie się zaczyna od tego, że posłuchaliśmy głosu niewłaściwego ducha, że posłuchaliśmy głosu władcy ciemności. I ten głos nas wciągnął w ciemność, w kłamstwo, w otchłań, prawda, i pod wpływem ciemności, pod wpływem kłamstwa narobiliśmy strasznej biedy. Poniszczyliśmy wszystko. I teraz, co ciekawe, powrót jest bardzo trudny. Powrót jest bardzo trudny, no bo będąc pod wpływem ciemności, no to miłość, Bóg, który jest miłością, który przychodzi, żeby nam pomóc, żeby nas, nam, nam to wszystko pomóc ogarnąć, żeby nas z tego wszystkiego uratować, no to wygląda na zagrożenie, wygląda na wroga, my się przed nim chowamy, ukrywamy, w ogóle go krzyżujemy, w ogóle go nienawidzimy, uważamy go za zagrożenie właśnie. To jest ciekawe, znaczy ciekawe i dramatyczne i tragiczne, że jeżeli dostanę się pod wpływ ciemności, to właśnie miłość, która przychodzi mi pomóc, mnie ratować, mnie zbawić, to będę uważał za największe zagrożenie. Tak, no bo ciemność no tak sądzi, tak uważa, nie? Bo jeżeli ciemność pozwoli, żebym ja się spotkał z prawdziwą miłością, to ta prawdziwa miłość mnie uratuje, wyrwie mnie z łap ciemności, więc ciemność zrobi wszystko, żeby mnie nastawić przeciwko prawdziwej miłości. Dlatego myśmy prawdziwą miłość ukrzyżowali, zawsze będziemy krzyżować. Bo ciemność zawsze nas będzie nastawiać właśnie przeciwko Przeciwko prawdziwej miłości, przeciwko tym przestrzeniom, tym wydarzeniom i tym osobom, poprzez które ta prawdziwa miłość próbuje do nas przyjść, wejść w naszą samotność, w nasze lęki, w naszą ciemność, w nasz upadek, w naszą nieporadność i podźwignąć, pomóc, zatroszczyć się, prawda? Tu ciemność będzie widzieć największe zagrożenie. Ja zasłuchany w głos ciemności właśnie też tak będę przekonany, że tu jest największe zagrożenie. Czasami bywa też tak, Czasami bywa też tak, że mimo wszystko, nawet będąc pod wpływem ciemności, gdzieś tam zwrócę się ku Bogu, ale w tym sensie takim, jakby to powiedzieć, trochę raczej ze strachu, nie? I tego Boga będę postrzegał jako dawcę zasad, jako dawcę jakichś zobowiązań, nakazów. Jezus mówi dzisiaj o przykazaniach w dzisiejszej Ewangelii. Ja tego Boga będę widział właśnie jako kogoś, kto daje takie, takie bezwzględne przykazania, nakazy, zakazy, ja i, i z których będzie mnie rozliczał bezwzględnie i że ja, żeby się ocalić, no to muszę właśnie wszystko pozaliczać, wszystko skrupulatnie pozaliczać, że z tego będę rozliczony. I to takie niewolnictwo jest trochę, nie? I człowiek żyje jak niewolnik, prawda? Nie jest, nie jest człowiekiem wolnym. Natomiast Bóg przychodzi w Jezusie, żeby nas przekonać o czym? Że On jest w ogóle we mnie zakochany. Że On jest w ogóle we mnie zakochany, że kocha mnie miłością szaloną, posuniętą aż po krzyż. I że ta miłość chce po pierwsze o mnie się troszczyć i że ta miłość zaprasza mnie, żebym wszedł w przestrzeń tej miłości, żebym wszedł w wszechświat w tej miłości. Tak jak wczoraj mówiłem o wszechświecie miłości, że zapraszam Cię do, do tego wszechświata mojej miłości, do tego wszystkiego, co w mojej miłości dla Ciebie za, przygotowałem, bo zobacz, chcę się o Ciebie zatroszczyć, chcę Cię kochać, chcę się o Ciebie zatroszczyć, nie? Tylko że właśnie my tego nie widzimy, a nawet jak widzimy, to uważamy, że to, co miłość chce z nami zrobić, to nie jest właściwa troska, że my mamy lepsze na to pomysły. Właśnie będąc pod wpływem ciemności, niestety to ciągle wpadamy właśnie w takie myślenie, że nie, że to w ogóle lepiej samemu i tak dalej, nie, bo to tam i tak dalej. Właśnie dlatego Jezusa krzyżujemy i właśnie dlatego Jezus nam oddaje swego ducha, ducha Parakleta, nie? Parakletosa. I to jest ciekawe, bo Jezus też jest nazywany w Biblii tym samym słowem parakletos, tylko że Jezus jakby jest w innym sensie parakletos niż Duch Święty. Bo Jezus jest w tym sensie parakletos, że Jezus nieustannie stoi i broni nas przed Ojcem. Nas broni przed Bogiem. Bo właśnie trzeba zrozumieć, gdzie jest różnica między słowem parakletos a słowem diabolos. Więc diabolos to jest ten, który stara się podzielić, to jest oskarżyciel. Nie? Pismo Święte nazywa diabła oskarżycielem, że diabeł nas oskarża przed Bogiem, a, a, a Boga oskarża przed nami. Właśnie doprowadza do tego, żeby właśnie podzielić, nie? I to ma taką metodę, nie? Że do mnie skarży na ciebie, a do ciebie skarży na mnie. Taką ma metodę i to właśnie tyle znaczy diabolos. To jest taki skarżypyta, który właśnie w ten sposób dzieli.
Gadając do ciebie na mnie, a do mnie gadając na ciebie, prawda? I jeżeli my posłuchamy diabolosa, no to właśnie wtedy będziemy podzieleni, nie? Wtedy będziemy ponastawiani przeciwko sobie i po tym poznać, kogo słucham. Jak już się nakręcam przeciwko komuś, to znaczy już gada do mnie diabolos, nie? Prawda? Nie parakletos, tylko diabolos. No i teraz sprawa cała polega na tym, że ten proces odwrócić. No i kto może odwrócić ten proces? No ktoś, kto będzie bronił. Że tu diabolos stoi i oskarża nas przed Bogiem, więc potrzebujemy kogoś, kto nas obroni przed Bogiem. I właśnie takim kimś, w tym sensie Jezus jest parakletos, że On broni nas przed Bogiem. No ale teraz jest kwestia wybronienia Boga przed nami, nie? Żeby nas doprowadzić wewnętrznie do całej prawdy, jak mówi Jezus, nie? Że do odkrycia prawdy. I tu potrzebny jest parakletos, duch parakletos. Jezus stoi przed Ojcem, nas broni, a nam oddaje swojego ducha, ducha Syna, ducha Syna, który jest absolutnie zachwycony Ojcem, żeby nas doprowadzał ten Duch Święty do odkrycia głębokiej miłości Boga, do odkrycia Jego głębokiej troskliwości, żeby nam otworzyć oczy na prawdę o tym, że to, czego potrzebujemy, to jest właśnie miłość. Nie? Że my myślimy, że potrzebujemy tego, tamtego, nie wiadomo czego, a to, czego potrzebujemy, to jest miłość. I tylko miłość może nas zbawić, uratować, wyleczyć, nasycić i w ogóle uczynić ludźmi zdolnymi do tego, żeby się mierzyć z naszą codziennością. A my odkładamy miłość na koniec, bo to jest nam najmniej potrzebne. Ja najpierw muszę się zmierzyć ze wszystkim, a dopiero wtedy pomyślę ewentualnie o miłości, nie? A duch Paraklet jakby próbuje nas doprowadzić wewnętrznie do odkrycia, że, do odkrycia prawdy, że jest odwrotnie. I do odkrycia Boga zakochanego, do odkrycia miłości, która do mnie przychodzi. Otworzyć oczy na to, w jaki sposób ta miłość Boga chce do mnie przyjść, w jakich ludziach, w jakich instytucjach, w jakich wydarzeniach. Właśnie otworzyć mi na nowo oczy na to wszystko. Żebym ja przestał bronić się miło- przed miłością, tylko dał sobie pomóc, prawda? Żebym ja odkrył to, co Jezus mówi o przykazaniach. Kto mnie miłuje, kto dał się przekonać do zakochania się w Jezusie. A kto się zakocha w Jezusie? No ten, kto się po pierwsze zasłuchał. Że Jezus mówi, będziesz miłował, jeśli po pierwsze się zasłuchasz. Dlaczego po pierwsze się zasłuchasz? Bo to trzeba, widzicie, przyjrzeć się, zasłuchać się. Czy jak ja kiedyś zaufałem miłości, pozwoliłem miłości, żeby weszła w moje życie, w moje sprawy, czy, czy, czy jeżeli kiedyś kto mnie naprawdę kocha, pozwoliłem wejść w moje życie, w moje sprawy, podzieliłem się moimi wątpliwościami, czy ja kiedykolwiek na tym straciłem? Kiedy pozwoliłem, żeby miłość, która przychodzi w Chrystusie, miłość prawdziwa, nie? Która przychodzi w ludziach, którzy mnie kochają, Że pozwoliłem, że ta miłość weszła w moje sprawy, się zatroszczyła, doradziła, wzięła coś w swoje ręce, poprowadziła mnie. Czy ja kiedykolwiek na tym straciłem? Że jakby jakoś w dzisiejszej Ewangelii tak mi pobrzmiewa to pokorne pytanie Jezusa, czy kiedykolwiek na tym straciłeś, kiedy zaufałeś mi, kiedy dopuściłeś mnie do swoich spraw, dopuściłeś moją miłość do swoich spraw, pozwoliłeś sobie pomóc, zatroszczyć się o siebie, pozwoliłeś się poprowadzić, czy kiedykolwiek na tym straciłeś? Nie? Teraz, no, to trzeba się przyjrzeć, czy kiedykolwiek straciłem na tym, że zaufałem miłości, miłości prawdziwej. I teraz trzeba się przyjrzeć, a co zyskałem, kiedy zaufałem ciemności, kiedy zaufałem diabolosowi, kiedy zaufałem głosom, które mnie nastawiały przeciwko i doprowadzały do tego, żeby odpychać. Nie, bo ja sam po swojemu. Nie? Co wtedy było, prawda? I teraz trzeba jakby to przeanalizować i wyciągnąć wnioski, nie? Że zobaczyć, że ilekroć zaufałem miłości, tak naprawdę pozwoliłem, żeby miłość o mnie się zatroszczyła, przecież nigdy nic na tym nie straciłem. Natomiast ilekroć zaufałem swoim ciemnościom, tylekroć wyszedłem poraniony, poniszczony, ze wszystkim zniszczonym. To komu warto w końcu zaufać? Kogo warto słuchać? W czyje ręce warto się powierzyć? I właśnie widzicie, niestety okazuje się, że nie wystarczy raz wyciągnąć taki wniosek. Okazuje się, że my bez przerwy zapominamy prawdę, kto jest naszym prawdziwym przyjacielem, gdzie warto się powierzać, że my ciągle to zapominamy i ciągle dajemy się ponastawiać, ponakręcać i w ogóle. Ja tak sobie myślę przy dzisiejszej Ewangelii, że właśnie mądrość polega na tym, żeby dostrzegać ten moment, kiedy ja już daję się nakręcać i rozpoznawać, co się dzieje, wtedy wołać parakletosa. Bo co znaczy ostatecznie parakletos? Para to znaczy, to jest ktoś, parakaleo, to jest przyzywać kogoś blisko. Parakletos to jest ktoś, kogo powinienem przyzywać, żeby był blisko mnie, bardzo blisko mnie. Właśnie, żeby mnie ciągle na nowo doprowadzał do całej prawdy, otwierał oczy, przypominał wszystko. Dlaczego? Bo jestem sklerotykiem, wszystko zapominam. Ciągle zapominam, kto jest moim prawdziwym przyjacielem, a kto jest moim prawdziwym wrogiem. I ciągle jest we mnie tendencja, żeby wierzyć mimo wszystko wrogowi, żeby wierzyć ciemności, żeby wierzyć kłamcy. I właśnie warto rozpoznawać ten moment, kiedy trzeba parakaleo, czyli przyzywać blisko ducha, który mi przypomni prawdę, który mi otworzy oczy. Rozpoznawać ten moment, kiedy ja już zaczynam brnąć w ciemność, zaczynam się nakręcać, zaczynam dawać się ponastawiać przeciwko, daję się wciągać w żal, zaczynam uważać, że jestem w jakimś więzieniu, na jakimś polu bitwy, że w ogóle wszyscy są przeciwko mnie, a w szczególności Bóg, że jakieś tam Że ja się muszę wykazać, zarobić, zasłużyć, kiedy daje się ciągnąć w, kłam, w kłamstwo, nie? Widzieć ten moment, kiedy daje się wciągnąć kłamstwo i wzywać właśnie ducha Parakleta, żeby mi przypomniał prawdę, żeby mnie doprowadził do prawdy z powrotem. To są właśnie te momenty, kiedy go potrzebujemy, te konkretne momenty. Tu Maryja jest dobra, oblubienica Ducha Świętego. Tylko trzeba właśnie chwytać te momenty i wiedzieć, że teraz potrzebuję wołać kogoś większego, bo z ciemnością sobie nie poradzę. Nie? Bo ciemność mnie ogarnie, nakręci, ponastawia przeciwko, doprowadzi do tego, że ja własnymi rękami wszystko zniszczę. A potem nie będę potrafił udźwignąć świadomości tego, co narobiłem. I właśnie wtedy trzeba wołać Parakletosa. Nie? I <laughs> co ciekawe, Parakletos też pokaże, że to, co Jezus nazywa przy, przykazaniami, to wcale nie jest więzienie, tylko to jest zaproszenie. Zaproszenie, żeby być z Nim, być z miłością, być w przestrzeni miłości, być we wszechświecie tej miłości i doświadczać tego wszystkiego, co ta miłość mi przygotowała. Zobaczcie, jak często my postrzegamy miłość jako ograniczenie. Nie? To też jest kłamstwo złego ducha, że ty jesteś ograniczony miłością, że miłość jest dla ciebie więzieniem, tak? Nie? Że miłość cię ogranicza. I tu też jest potrzebny Parakletos, żeby otworzyć nam oczy, że miłość mnie nie ogranicza, tylko przeciwnie, otwiera przede mną cały wszechświat, cały wszechświat właśnie gdzie się chce o mnie troszczyć, gdzie wszystko jest dla mnie przygotowane. Że właśnie poza przestrzenią miłości to jest właśnie pustka, nicość. Że tam, gdzie ja chcę uciekać przed miłością, to jest nicość, pustka, otchłań. Otchłań, w którą ostatecznie Jezus wchodzi, żeby mnie uparcie wyprowadzać, nie? I to jest wielka miłość Boga, nie? Że On uparcie wchodzi w moje otchłanie, żeby mnie uparcie wyprowadzać, a ja uparcie do tych otchłani wracam, uparcie popełniam te same błędy, uparcie słucham ciągle na nowo głosu ciemności, chociaż tyle razy na tym głosie się przejechałem, to uparcie wracam do słuchania tego głosu. Że spróbować właśnie taką mądrość choćby wyciągnąć, że kiedy odzywa się ten głos ciemności, to ja potrzebuję wzywać ducha, potrzebuję go mieć blisko, potrzebuję mieć blisko matkę, oblubienicę ducha, żeby mi pomogła poddać się właściwemu duchowi, nie temu, który mnie doprowadzi do prawdy i wszystko przypomni. Właśnie, warto taką operację przeprowadzić, zastanowić się, nie? Czy ciemności kiedykolwiek w czymkolwiek mi pomogły, doprowadziły mnie kiedykolwiek do czegoś konstruktywnego, nie? To czemu tak, tak chętnie je ciągle słucham? A czy kiedyś straciłem na tym cokolwiek, kiedy, kiedy oddałem się w ramiona miłości, dopuściłem do siebie miłość? Czy miłość mnie czegokolwiek pozbawiła? Dobrze. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.